Cześć na kanale Świadoma Kreacja, z tej strony Artur. Kanał Świadoma Kreacja to kanał dla ludzi, którzy rezonują z takimi pojęciami jak prawo przyciągania, psychologia sukcesu, świadomość, duchowość dostatku, marzenia, cele, wizja, misja, energia, świadoma kreacja. To kanał dla takich ludzi. Wiecie, o co chodzi. W życiu też jakby dużym benefitem jest to, żeby otaczać się ludźmi o podobnym poziomie wrażliwości, nie? Mieć takich ludzi. Nie mówię, że wszystkich odrzucać i tak dalej, ale znaleźć, mieć takich ludzi. To jest duży benefit w życiu, więc prawo przyciągania, świadoma kreacja, psychologia sukcesu, duchowość dostatku. Wiecie, i w tych światach duchowym, i w takim, i owakim świecie sukcesu są różni ludzie. Ja troszeczkę po tym internecie już jakby polatałem i tak z mojego doświadczenia wynika właśnie, że należy bardzo precyzować jakby tą bańkę, ten mindset. No, unika się dużo zgrzytów. O tym też pisze Ray Dalio, Ray Dalio, którego czytam, facet, który założył fundusz Bridgewater, siedemnasty na liście Forbesa. Świetne materiały teraz pisze, polecam jego książki, na przykład Zasady Raya Dalio, nie? No i w życiu chodzi, i Ray Dalio również mówi, że w życiu bardzo dużym benefitem jest mieć ludzi o podobnym poziomie wrażliwości, o podobnym mindsecie, ludzi wzajemnie się wspierających, którzy mają podobne patrzenie na świat, podobną wizję, misję i tak dalej. To jest bardzo dużym benefitem i to nie jest tak jakby dane nam z automatu. O to trzeba się naprawdę w życiu postarać i to jest ogromny benefit. Ray Dalio mówi nawet, że to jest dla niego ważniejsze niż te miliardy, które ma, nie? Te relacje, które udało mu się stworzyć. I to jest też takim pośrednim celem tego kanału, że być może uda się tu stworzyć grupę ludzi o podobnym poziomie wrażliwości, podobnym mindsecie, czyli ludźmi, którzy rezonują prawo przyciągania, psychologia sukcesu, jeszcze dodam etyka, bo na przykład już mówiłem o tym, ale w tym świecie jakby prawa przyciągania i sukcesu ja tam spotkałem ludzi takich, kurczę, narcystycznych bardzo, a jednak jestem empatyczną osobą, nie? Empatyczną, o wysokim stopniu etyki w życiu, bardzo źle się czuję, jak coś mi nie gra, jak coś uważam, że jest nie fair czy coś, to po prostu mi to energię psuje, więc ta etyka, ta moralność, to ta gra zgodnie z zasadami jest bardzo ważna, nie? Dla mnie. A są tam ludzie właśnie, których bym nazwał trochę taki egocentryczni, tacy materialiści bardziej.
Yy, I nie ma nic złego w materii, ale no chyba już wyjaśniłem, o co mi chodzi, nie? Dobra. Prawo przyciągania, świadoma kreacja. Dzisiaj porozmawiamy o ważnej rzeczy, fokus. Fokus. Wszyscy w zasadzie, ci, których słucham przynajmniej, mówią o fokusie, że fokus to jest magia. Czym jest ten fokus? Fokus umysłu. Umysł jest najpotężniejszym narzędziem na świecie, potężniejszym od wszystkich superkomputerów razem wziętych. Jest jeden umysł twój, nie? A my go tak nie doceniamy, że mało używamy, powszechne jest to lenistwo umysłowe, multum rozrywki, platform streamingowych, Spotify'ów i tak dalej. No i w tym wszystkim znajdź fokus. Więc warto sobie przypominać, i to jest celem też tego wideo, o fokusie, żeby się skupić, żeby się skupić na sobie, skupić się na swojej wizji, na swojej misji, na kreacji świadomej swojego życia. A jak to się robi? A z kartką i z długopisem na przykład. To jest takie uniwersalne narzędzie. Nie wiem, rano nawet, ja mam już, kurczę, od chyba paru lat zawsze kartki przy łóżku i jak wstaję rano, to często wiem, że rano mam umysł oczyszczony, pomysły sobie notuję. O tym też mówi Richard Branson, że on zawsze ma przy sobie kartkę i długopis, nie? Więc on też był inspiracją do tego, żeby to robić. Fokus, fokus. I jak ten fokus jest? No jest duży kurz, dużo bałaganu, a ty tak zbierasz umysłem ten bałagan, zbierasz, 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 sortujesz i tak dalej. Tu masz piętnaście pomysłów, potem patrzysz, nie, ten to był głupi, ten beznadziejny i tak dalej. Tak, to jest moim priorytetem, to sobie w kółku zaznaczasz i już ten fokus ci się tworzy, nie? Więc fokus to magia, fokus jest bardzo ważny w całym tym prawie przyciągania, nie? Taki najważniejszy, bo to chodzi o fokus. Oczywiście nie chodzi o ciągle fokus, to jest taki balans. Fokus, relaks, fokus, relaks. Bo za każdym razem jak się fokusujesz, to trafiasz w jakąś ścianę, w jakiś zgrzyt, od którego musisz się odbić, nie? I tam są znowu dalej pojęcia, pivot, nie? Jak coś, kurczę, trafisz na coś złego, na coś, co ci nie gra, to, to jest dla ciebie duża lekcja. Dlatego Napoleon Hill mówi, porażka jest błogosławieństwem w przebraniu, dlatego że z porażki najwięcej się uczysz. Ludzie pod porażką często się uginają i poddają, nie? A Napoleon Hill i wszyscy ludzie mówiący o psychologii sukcesu mówią, że porażka jest błogosławieństwem w przebraniu, bo jeśli spojrzysz na nią odpowiednio, to będzie dla ciebie dużym skokiem do góry, nie? I tak też było z prawem przyciągania. Ludzie, obejrzawszy film Sekret, przylepiają sobie Lamborghini na lodówkę i mówią, dobra, wizualizuję Lamborghini, nie? A za tydzień się okazuje, kurczę, on się zaczyna kłócić ze swoim, kurczę, najlepszym kolegą z pracy, o co chodzi. Tu, tu nie idzie w tej pracy, nie? Czy, czy to. Potem, kurde, okazuje się, że To jedzenie, które ja to źle się po nim czuję, o co chodzi, jakieś, co ja mam uczulenie teraz na, na pieczywo, nie, i tak dalej. Dajcie spokój, jakieś głupoty, nie? I on zostawia to wszystko, mówi, cały ten, to prawo przyciągania to jest dziadostwo, zostawiam to i w ogóle. No ale często właśnie, i dlatego większość ludzi porzuciła to prawo przyciągania. To są tak zwane kontrasty, nie? Że jak fokusujesz się, to pojawia się dużo nowych informacji. Często twój stary świat zaczyna się oczyszczać, zaczynasz mieć nowe priorytety, umysł wchodzi na wyższe obroty myślenia, działania, procesowania informacji. Ja to sobie wyobrażam jak takie drzewo neuronowe, wiesz? Bo ja, ja, ja studiowałem informatykę, no i wyobraź sobie to drzewo neuronowe. Jak się fokusujesz, to wchodzisz w jakieś drzewo neuronowe, masa nowych opcji, każdy ruch w którąś stronę myślowy rozpościera nowe drzewo i tak dalej. No i czasem się odbijasz, czasem trafiasz w te zgniłe gałęzie i tak dalej, a nie wiedziałeś, że one są zgniłe. No i trzeba zrobić ten pivot, wywnioskować, że aha, może to jedzenie, które do tej pory jadłem, może powinienem coś lepszego jeść, coś po czym lepiej się czuję. Może ten kolega, który od pięciu lat opowiada mi, kurczę, jakieś dziwne kawały, na piwo mnie co, ty, co, co weekend zaprasza, może on nie jest za bardzo dobry do tego, do tej mojej wizji, którą sobie wybrałem. Nawet zauważyłem, że jak ja się dobrze czuję, to on się denerwuje, że jest konkurencyjny, bo jemu nie pasuje, że razem z nim nie narzekam, nie? No i na tym to polega, że często właśnie ludzie po sekrecie, chcąc, wiesz, iść do przodu, mówię to Lamborghini przyklejali na lodówkę, a to się okazało, że o kurczę, gdzie, gdzie te fanfary, gdzie to za, zarąbiste samopoczucie, jak ja mam teraz gorzej, bo nagle chleb mi szkodzi, nagle kolega mnie, się na mnie denerwuje, wiesz o co chodzi. Już wyjaśniłem. Chodzi o ten fokus, że jak się fokusujesz, to nie nale- należy oczekiwać dużego zbioru informacji, nie tylko negatywnych oczywiście, pozytywnych też, nie? No ale to nie jest tak, że kurczę, prawo przyciągania to jest tylko kurczę różowe łódki, skowronki, motylki i w ogóle super się czuję. Nie, to jest wręcz więcej emocji. Dlatego właśnie ludzie sukcesu są tacy intensywni emocjonalnie, mają intensywne umysły. Wiesz o co chodzi, bo tam jest duża paka informacji. I to właśnie, no ja też to patrząc na ludzi z prawa przyciągania, no często to są tacy, o aniołki, wszystko jest pięknie. Nie, to w ogóle nie jest tak, że to aniołki, ja mam się dobrze czuć. Nie, no kurde, to jest, życie to są negatywne, pozytywne emocje, takie, owakie, po to, żeby się uczyć, rozwijać i tak dalej. I to nie są aniołki, to nie są różowe łódeczki, wręcz bym powiedział, że jest intensywnie, że kurczę, trud życia, poziom trudności wzrasta, ale jest ciekawiej, jest fajniej.
I jest lepiej z tym wszystkim. No, po to jest życie, nie? <laughs> Tak jak ktoś powiedział, że statek nie został stworzony po to, żeby stać w porcie, tylko żeby pływać po falach, nie? No to po to też jest życie, nie po to, żeby stać w porcie, tylko żeby uczyć się pływać. No to po to jest świadoma kreacja, prawo przyciągania, żeby uczyć się pływać. Podsumowując, fokus. Chciałem przypomnieć w tym odcinku o fokusie. Jak ważny jest fokus? Skupianie się. Najprostsza technika, jest multum technik, procesów na fokus, nie? Ale pierwsza to pisanie na kartce, priorytety sobie, układanie, stworzenie sobie własnego systemu myślowego, co jest dla mnie ważne, odpowiadanie sobie na istotne pytania. To czyni fokus. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Świadoma Kreacja. Zapraszam Was też na stronę, którą robię. Na tej stronie już mam, jest kurs, który nagrałem. On zaraz tam będzie możliwość go, kupienia tego kursu. I zapraszam też do pobrania audio e-booka Nauka bogacenia się Wallace'a D. Wattersa, który przetłumaczyłem, jest na stronie. Jest to jedna z najlepszych książek właśnie dotycząca świadomej kreacji. Bardzo pomaga ludziom, którzy są w ducho- mają ten poziom wrażliwości duchowości. Ta książka mówi o duchowości dostatku, więc zapraszam na newsletterze do pobrania na stronie świadoma kreacja kropka p l. Cześć!